Zdrowia człowieka w zbyt bliskiej odległości, a dokładnie nazywa się elektrownią wiatrową człowieka. Ja się na to nie zgadzam. I wiele rodzin w Polsce przez to jest skrzywdzonych. Złamana Konstytucja R P. Nie pozwólcie, budują elektrownie wiatrowe, bo o tym się po prostu nie mówi. Przypomnę, jest pięćset dwadzieścia protestów w Polsce. Zobaczcie Państwo, w pochodzie idą dzieci, mediów nie ma. Dlaczego nie ma mediów? Komu zależy na tym, aby ta informacja nie ujrzała światła dziennego kilometrów? Dlatego nie pozwólmy, aby coś takiego miało miejsce. Złożyliśmy petycję do rządu. Damy mu miesiąc. Może on, bo wiele mówi o rodzinie, pochyli się nad problemem. Bo jeśli nie zrobi już tego, prezydent Komorowski bliżej od temu, a dziś skrawa szeregiem dwieście trzysta metrów i otacza się miasta i wsie. To prowadzi do załamania rzeczy na Polskę, jeśli chodzi o rozmieszczanie tych urządzeń.
Znalazłem się.
Zatrzymać.
Ale napis ulicowy.